Jest snapshot. No wy sobie kurna jaj nie róbcie teraz. Wy sobie jaj nie róbcie, moi drodzy. Faktycznie jest. Faktycznie jest snapshot. Co dodał? Nie wierzę, kurna. Mojang, nie wierzę. Nie wierzę w was, Mojang. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. jeden dziewiętnaście pierdzielone cztery. No wy sobie jaja robicie. Mojang to żart. Ja się nawet nie śmieję, wiecie, jestem po prostu zażenowany Mojangiem. Wyszedł snapshot. Publikujemy teraz pierwszą, pierwszy snapshot gry Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście kropka cztery. Ta wersja zawiera nowe funkcje, ułatwień dostępu, nowe polecenia i mnóstwo poprawek błędów. Szczęś-, szczęśliwego górnictwa. A w dupę sobie wsadźcie tę wersję, której nikt nie chce. A czemu nie mogli tego wszystkiego dodać w jeden dziewiętnaście trzy?
Bedrock Jimmy. cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy.
Boże.
Mam tak samo jak ty Bedrock mój, a w nim najpiękniejszy mój Bedrock, najpiękniejsza wersja, zostawiłem tam tidzimowe sny, kiedyś usunę Javę i na skrzydłach jak Fantim będę grał Cosil, tam gdzie moje bedrockowe sny.
Co tu się dzieje? To, co robi Mojang w ostatnim czasie, to jest po prostu żart. Po prostu żart. No nie tego się spodziewaliśmy, <laughs> szczerze mówiąc. Oj, nie tego. Snapshot. Snapshot, kurno. To najlepsza wiadomość w historii. Mhm. Ja pierdzielę. Ja naprawdę, moi drodzy, z ręką na sercu, ja nie lubię jeden dziewiętnaście pod wieloma względami. Ale przez takie działania moje odczucia związane z jeden kropka dziewiętnaście niestety pogłębiają się coraz głębiej i to niestety w kierunku in minus. Troszkę jestem zażenowany tym i nie rozumiem jednego. Dlaczego Mojang nie mógł tego wszystkiego upchnąć do jeden dziewiętnaście trzy? A co zmienia czy jeden dziewiętnaście czy jeden dwadzieścia? Hmm, to na przykład. Co? To jest taka różnica między jeden dziewiętnaście a jeden dwadzieścia, to taki jak w kuponie totolotka między kuponem, który wygrywa, a kuponem, który nie wygrywa. Taka różnica, wiesz?
Kurde, zawód, wielki zawód. Już jakoś przecierpieliśmy te okropne dziewiętnaście trzy, dostaliśmy pierwsze snapshoty, myśleliśmy, że już do jeden dwadzieścia. Nie. Do jeden dziewiętnaście trzy. Okej, niech będzie, niech będzie, przeżyliśmy. Jakoś się przetrwało. Znowu czekamy kilka tygodni. Kurde, kiedy wydali jeden dziewiętnaście trzy na... W grudniu? W grudniu jakoś, nie? Po południu. Chyba szóstego czy coś takiego. Półtora miesiąca później? Co? Gówno. Beka. Beka. A gdzie testowanie <laughs> nowości? Niby coś tam jest związanego z Vexem. Przetestujemy zaraz, ale na razie mi się nie chce. <laughs> Na razie mi się nie chce, moi drodzy. Śmiech przez łzy. Nie, do łez to troszeczkę daleko. Bardziej to taki zawodzik. Bardziej to zawodzik, bo ta gra niestety, pomimo że ostatnio znowu ją pokochałem na nowo, to boję się, że niedługo może faktycznie zacząć się lekko nudzić przez brak kontentu nowego. Ja nawet nie liczyłem na coś jakiegoś wybitnego, na jakieś ultra ujawnienie nowości, na przykład na jakiś artykuł z nowościami i część rzeczy w snapshocie. Jakiś jeden nowy mob, kilka bloczków. X D! <laughs> Tylko tyle mogę powiedzieć. Wyobrażaj sobie wersję jeden dziewiętnaście cztery? Tak, ale to w, w żartach. Żartobliwie się śmiałem, nawet do was przecież, że he he he, Mojang przecież, e, jeden dziewiętnaście cztery doda, nie? jeden dziewiętnaście cztery, he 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 he, he he, bo ja w to nie wierzyłem, że oni zrobią jeden dziewiętnaście cztery, aż tak bardzo. To wydawało mi się tak bardzo absurdalne, że stwierdziłem, że to niemożliwe, żeby zrobili jeden dziewiętnaście cztery, więc sobie śmieszkowałem. Nie doceniłem Mojangu. Nie doceniłem Mojangu. No faktycznie jakby trochę inna. Nie było to aż tak widoczne. Zaraz odpalimy sobie yy, tutaj dziewiętnaście trzy dla porównania. Wow, i to jest największa zmiana tego snapshota. Serio. Co za syf. Dziękuję. Przydałoby się zobaczyć tutaj jakieś obrażenia. A, chodź ty tutaj. Widzicie takie pyci-pyci, nie? Pyci-pyci łapa wychodziła. A spróbujmy tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Porównanie. Dużo bardziej łapa wychodzi, widzicie, taki kurde, taki sneaky peeky motherfucker, nie? Bardziej ekran chyba się trzęsie. Łaż. Łeb trochę napierdziela. Widzicie? Do tej pory było bardziej takie subtelne. Nie wiem, może też przez, e, przez moją zbroję tak to działa. Czekaj, czekaj, wywalę troszeczkę tu śmieci. Hmm.
Hmm. Hmm. Sam nie wiem, co lepiej wygląda.